Juliusz Słowacki. Hymn Bogarodzico, Dziewico. Słuchaj nas, Matko Boża, to ojców naszych śpiew. Wolności błyszczy zorza, wolności bije dzwon, wolności rośnie krzew. Bogarodzico, wolnego ludu śpiew zanieś przed Boga tron. Podnieście głos, rycerze, niech grzmią wolności śpiewy, wstrząsną się Moskwy wieże. Wolności pieniem wzruszę zimne granity Newy. I tam są ludzie, i tam mają duszę. Noc była. Orzeł dwugłowy drzemał na szczycie gmachu i w szponach niósł okowy. Słuchajcie, zagrzmiały spiże, zagrzmiały. I ptak w przestrachu uleciał nad świątyń krzyże, spojrzał i nie miał mocy patrzeć na wolne narody, olśniony blaskiem swobody, szukał cienia i w ciemność uleciał północy. O, wstyd wam, wstyd wam, Litwini! Jeśli w Gedymina grodzie odpocznie ptak zakrwawiony, głos potomności obwini ten naród, gdzie czczą w narodzie krwią zardzawiałe korony. Wam się chylić przed obcemi, nam we własnych ufać siłach. Będziem żyć we własnej ziemi i we własnych spać mogiłach. Do broni, bracia, do broni, oto ludu zmartwychwstanie, z ciemnej pognębienia toni, z popiołów Feniks nowy powstał lud. Błogosław, Panie, niech grzmi pieśń jak w dzień godowy. Bogarodzico, Dziewico, słuchaj nas, Matko Boża, to ojców naszych śpiew, wolności błyszczy zorza, wolności bije dzwon i w wolnych płynie krew. Bogarodzico, wolnego ludu krew, zanieś przed Boga tron.